Samochód to nie tylko środek transportu. Dla wielu to obiekt westchnień i marzeń. Dla innych po prostu zwykłe narzędzie pracy. Nieważne jednak, jaki by on nie był, wymaga uwagi i ostrożności, a czasami nawet serwisu. W przypadku flot samochodowych sprawa się nieco komplikuje, bo ta sama czynność wykonywana kilkanaście albo nawet kilkaset razy to czas i pieniądze. Wyobraźcie sobie prostą wymianę opon. Jeśli w jednym samochodzie trwa to zaledwie 30 minut, to w przypadku 100 samochodów ciągnąć się to może tygodniami. Właśnie dlatego tak ważne przy zarządzaniu flotą dla menadżera są sprawna obsługa, szybkość w podejmowaniu decyzji i przewidywalność kosztów, a czasami nawet automatyzacja pewnych procesów, bo to przekłada się na brak przestojów. Przecież menadżer musi mieć pełną kontrolę nad tym, co się dzieje z samochodem w firmie w każdej chwili. Powiem więcej, musi mieć zaufanego partnera, który wiele rzeczy załatwi za niego. A kto jest najlepszym partnerem? Ktoś, kto zapewnia kompleksową obsługę. Volkswagen Financial Services to nie tylko finansowanie, ale także dostęp do najlepszego zaplecza serwisowego w kraju. A z punktu widzenia kierowcy, szybkie przyjęcie do serwisu, dedykowany doradca, który nadzoruje i weryfikuje to, co dzieje się z samochodem w serwisie, no i miejsce na odpoczynek, w którym będę mógł na przykład nadrobić zaległości w pracy. To co? Chcecie zobaczyć to, czego w serwisie na co dzień nie widać? Zanim auto wjedzie na podnośnik, najpierw recepcja, a później przyjęcie do serwisu. Banał? Może i tak, ale właśnie tutaj najważniejsze są dokładna informacja, ile czasu potrwa naprawa i ile czasu tutaj spędzę. Dzięki temu mogę lepiej zaplanować swój dzień. Albo zostawię auto i przyjadę po nie później, albo poczekam. No chyba że wybiorę opcję door to door. Kluczem w każdym przypadku jest trzymanie się harmonogramu. Gdy samochód wjedzie na serwis, mechanicy od razu wiedzą, co robić. Zaczynają pracować zgodnie z procedurą producenta. Gdy pojawi się jakaś nieoczekiwana usterka, informacja lotem błyskawicy wędruje do opiekuna, a ten kontaktuje się z menadżerem floty. Szybka decyzja i sprawa załatwiona. Przecież tutaj liczy się czas.
A klient? Gdy moje auto jest w serwisie, ja mogę nieco odetchnąć w tej przyjemnej przestrzeni. Albo nadrobić zaległości w robocie. Równie istotny i kto wie, czy nie najistotniejszy jest dostęp do oryginalnych części. Klient Volkswagen Financial Services ma dostęp do najlepszych serwisów. Decydując się na serwisowanie w ASO, mamy pewność, że części zamienne są dobrej jakości. A to przecież nasze bezpieczeństwo. Zobaczcie, to jest klocek hamulcowy, tak zwany zamiennik. To jest klocek hamulcowy oryginał. Różnicę widać gołym okiem. Różnica w cenie? Niewielka. Przecież to wszystko musi wytrzymać 30 tysięcy kilometrów do następnego serwisu. No a od tego wszystkiego zależy nasze bezpieczeństwo. No i akcje serwisowe. Dostęp do nich mają tylko autoryzowane stacje obsługi. Zatem jeśli auto wymaga takiej akcji, no to od razu na miejscu taka akcja jest przeprowadzana. Tak, to już wszystko. Serwis trwał jakąś godzinę. Wystarczy jeden podpis i kierowca może jechać. A jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda serwis blacharski, czym jest rak, co oznacza usługa door to door i co daje serwis ASO, już dzisiaj zapraszam Was do kolejnego odcinka naszego cyklu Flota bez tajemnic.